E, jesteśmy po ważeniu przed K S W dwadzieścia dwa, jest z nami Karol Bedorf. Cześć, Karol.
Cześć, cześć.
A przede wszystkim jak forma przed jutrzejszą galą?
Będzie okej, będzie bardzo dobrze. Myślę, że nie będzie na pewno niespodzianek negatywnych, tylko same pozytywne.
Czego spodziewasz się po Thompsonie?
Zobaczymy jutro, no. Mam nadzieję, że... Znaczy inaczej, no. Bardziej jestem w stanie odpowiedzieć na pytanie, czego on może się ode mnie spodziewać.
To powiedz, czego możesz się od ciebie spodziewać.
Gradobicia, <laughs> gradobicia, na pewno. Na pewno nie oddam, nie oddam łatwo walki, na pewno nie oddam mu pola do, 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 do popisu, będę starał się tutaj jakby od samego początku dominować.
Myślisz, że jesteś silniejszy, silniejszy fizycznie od Thompsona?
No, na pewno. Na pewno, o wiele. Na szczęście, na szczęście w M M A nie siła gra rolę główną, także, także no, zobaczymy, jutro się okaże.
E, po... A zdać nam może, Karol, e, trochę taktyki na walkę. Czy to będzie walka w stójce, czy, czy jednak parter?
Znaczy, a, a propos taktyki, to nie za bardzo dzisiaj porozmawiamy, porozmawiamy jutro na ten temat. No bo jak dzisiaj wam powiem, no to jaki, to ta taktyka będzie miała sens jutro, nie? On gdzieś tam, on gdzieś tam podsłucha, po, po, pomyśli, może, wiecie, lepiej jakbyśmy jutro porozmawiali na temat taktyki.
Informacja dla prasy. Możemy robić wywiady normalnie na scenie, możemy wejść na podest. Tam jest dużo lepsze światło niż po bokach, także zapraszam
Poczekaj chwilę, bo tutaj ktoś nam przeszkadza. E, powiedz, Karol, co dalej? Czy walka z Pawłem Nastulą?
To znaczy tak, no, jeżeli, jeżeli wygram pojedynek z Olim, no to wówczas gdzieś tam na horyzoncie będzie widniała walka o pas.
wszystkich zainteresowanych wywiadami. Zapraszam tam pod scenę.
Chciałbym, żeby to była walka z Pawłem Nastulą, ale on też musi wygrać, także wszystko jest uzależnione od, od właścicieli,
Są zawodnicy, możemy z nimi pięć minut porozmawiać, na pewno udzielą wywiadu. Zachęcam do robienia, do przeprowadzania wywiadu na zastawkach, przy kącie.
od właścicieli K S W. Od właścicieli K S W. Wszystko jest od nich za, uzależnione jakby, tak?
Chciałbyś tej walki?
Oczywiście, no po to trenuję, po to, po to walczę dla K S W, żeby zdobywać tutaj jak najwyższe osiągnięcia i żeby zdobyć pas wagi ciężkiej. Ja o tym pasie marzę i to jest, i chcę to spełnić.
No właśnie, Karol, może jeśli o wadze ciężkiej rozmawiamy, porozmawiamy trochę o U F C. Kto według...
O U F C?
O U F C po waszemu. Kto według...
Czy o K S W? <laughs>
Kto według ciebie jest najlepszy w tej królewskiej kategorii?
No w Królewskiej no jest, no wiesz, jest wielu, wielu jakichś tam mam swoich faworytów, no zawsze dopingowałem Alistairowi, no gdzieś tam był moim jakimś takim, e, jakimś takim wzorem, zawsze do naśladowania. E, także, także jego, jego tam dążenie do, do, do zwycięstwa, do, do, do chwały było jakby no, no ciekawe do oglądania, no bo wszystkie jego pojedynki były ciekawe.
Dalej no Dos Santos. Dos Santos jest też świetnym zawodnikiem. No i oprócz tego oczywiście no, mamy tutaj Caina Velasqueza, który jest zawsze świetnie przygotowanym, że tak powiem, rzemieślnikiem pracy, no bo wszystko, co, co robi, no jest, jest, zawsze, jest zawsze przygotowany na sto procent, nie? No, także to jest jego, to jest jego atut. No, każdy ma jakieś swoje atuty, każdy ma swoje... Żałuję tylko, że Brocka Lesnara ostatnio nie widać, bo też no, facet miał różne walki, jedną lepszą, drugą gorszą, ale na podstawie trzech czy czterech walk nie można ocenić, czy on jest świetnym zawodnikiem, czy nie, ale fajnie się go oglądało.
Właśnie, Karol, czy sądzisz, że ta porażka Overeema to jednak była trochę nadmuchana bańka z tym Alistairem Overeemem i Bigfoot jakby pokazał jego słabości, czy, czy to był przy wypadek przy pracy tylko?
No nie, ja myślę, że ja myślę, że gdyby doszło do rewanżu, to Alistair by tą sprawę rozegrał na swoją korzyść jeszcze raz i myślę, że myślę, że mógłby dać niezły popis, tylko że po prostu trochę, trochę źle podszedł do tej walki, e, trochę go zlekceważył, no a w ciężkiej wadze nie można nikogo lekceważyć, bo nawet cios przyjęty na podwójną gardę może się skończyć fatalnie, także.
Dobrze, Karol, powodzenia jutro, mam nadzieję, że porozmawiamy po gali i będę mógł cię pogratulować zwycięstwa.
Okej, ja też mam taką nadzieję, także do zobaczenia jutro.
Dzięki.